Cześć, z tej strony Julia, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam historię dziesięcioletniej Kamilki Czekaj z Kamiennej Góry. Kamienna Góra to małe miasteczko położone na Dolnym Śląsku, w centralnej Kotlinie Jeleniogórskiej. To właśnie w tym miasteczku, liczącym niespełna 18 tysięcy mieszkańców, mieszkała dziesięcioletnia Kamila Czekaj wraz z mamą Mirosławą, tatą Krystianem i starszym bratem. Kamila urodziła się 27 grudnia 2005 roku w Kamiennej Górze. Życie dziewczynki od samych narodzin nie było usłane różami. Zaledwie kilka dni po swoich narodzinach musiała przejść bardzo poważną operację serca, ponieważ jak się okazało, Kamila urodziła się bez lewej komory serca. Na szczęście z biegiem lat jej stan zdrowia poprawił się na tyle, że mogła prowadzić w miarę normalne życie. W ciągu swojego niespełna dziesięcioletniego życia przeszła kilka operacji, a jej rodzice raz do roku zbierali pieniądze dla dziewczynki na dalsze leczenie. Pomagała im Fundacja Serce Dziecka, gdzie można było przekazać 1% swojego podatku na pomoc Kamili. Pomimo wielu przeciwności, dziesięciolatka była szczęśliwym dzieckiem. Chodziła do szkoły, miała bardzo dobre wyniki w nauce. Lubiła tam chodzić. Spędzała też czas tak aktywnie, jak tylko się dało. Lubiła pływać i grała w piłkę nożną, co nie zawsze podobało się jej mamie, która mimo wszystko przez cały czas bała się o swoją córkę. W lipcu 2015 roku pani Mirosława wraz z córką udała się na kontrolę stanu jej zdrowia do Centrum Zdrowia Dziecka, gdzie lekarze podzielili się z nimi bardzo dobrą wiadomością. Otóż Kamila miała przed sobą jeszcze tylko jedną operację i prawdopodobnie wtedy będzie mogła wrócić już do pełni zdrowia. W środę, 19 sierpnia 2015 roku, Kamila wraz z mamą wybrała się na spacer po Kamiennej Górze. Rodzina kilka dni temu wróciła z wakacji. Byli bardzo szczęśliwi i wypoczęci. Jednak już niedługo wakacje miały dobiec końca, a dziewczynka nie miała jeszcze wszystkich potrzebnych książek do szkoły, dlatego też korzystając z okazji, że są w pobliżu księgarni Atena, znajdującej się na rynku Kamiennej Góry, postanowiły wstąpić do środka i dokupić kilka brakujących podręczników. Niestety nie wiedziały, że za kilka minut dojdzie do tragedii, która zmieni ich życie na zawsze. W tym samym czasie w okolicach rynku w Kamiennej Górze z niepozorną czarną foliową reklamówką idzie 27-letni Samuel Nowakowski. Wygląda całkiem niepozornie, ot zwykły człowiek spacerujący na rynku. Jednak ów mężczyzna szedł z konkretnym zamiarem.
Szukał osoby, którą mógłby zabić siekierą, którą niósł właśnie w tej czarnej reklamówce. Ale cofnijmy się jeszcze dzień wcześniej, ponieważ z perspektywy Samuela historia ta rozpoczęła się nie 19 sierpnia, a 18, ponieważ to właśnie tego dnia mężczyzna otrzymał list z Powiatowego Urzędu Pracy w Kamiennej Górze, a dokładnie było to pismo dotyczące tego, że Urząd Pracy nie przyznaje mu zasiłku dla bezrobotnych. Samuel Nowakowski jest singlem. Mieszka z rodzicami w Kamiennej Górze. To beznałogowy mężczyzna. Nigdy nie pije alkoholu i nie pali papierosów. Tak naprawdę niczym nie wyróżnia się z tłumu i nie przyciąga uwagi, zwłaszcza płci przeciwnej. Dodatkowo Samuel od dzieciństwa ma różne tiki nerwowe, które nigdy nie ułatwiały mu dzieciństwa. Przez to był wyśmiewany w szkole i nie było mu tam lekko. Dodatkowo już dosyć nieprzyjemny czas w szkole Samuelowi utrudniała jeszcze jego mama, która była bardzo apodyktyczna i wywierała na nim bardzo dużą presję. Zawsze chciała, aby jego wyniki w nauce były jak najlepsze. Samuel był spokojny i dosyć zamknięty w sobie. W swoim dorosłym życiu najbardziej lubił czas spędzać w internecie, gdzie przeglądał różne strony internetowe o coraz to różnej tematyce. Plotki głosiły, że w swoim telefonie komórkowym posiadał on mnóstwo numerów telefonu do różnych pań do towarzystwa. Ale nie wiadomo, czy to prawda i nie wiadomo, czy kiedykolwiek korzystał z tych numerów. 27-latek z zawodu jest fizjoterapeutą. W 2010 roku ukończył studia licencjackie właśnie na Wydziale Fizjoterapii. Jednak miał on bardzo duże problemy ze znalezieniem zatrudnienia. Co prawda pracował w kilku miejscach, ale nigdy nigdzie nie zagrzał miejsca na długo. Był osobą, z którą bardzo ciężko się współpracowało. Mężczyzna bowiem miał wielkie ego i uważał, że wszystko zawsze należy mu się najlepsze i że w ogóle jest dużo lepszy od innych, zwłaszcza od swoich współpracowników. Uważał, że miejsca, w których pracował, były dla niego nieodpowiednie, bo jak sam o sobie mówił, był on stworzony po prostu do wyższych celów. W sierpniu 2015 roku Samuel od kilku miesięcy był już bezrobotny i nie mógł znaleźć sobie żadnego zatrudnienia, które odpowiadałoby jego wielkim wymaganiom. Mężczyzna już wcześniej zapisał się do miejscowego urzędu pracy, a tam uzyskał status osoby bezrobotnej. Mężczyźnie został przyznany doradca zawodowy, była to pani Agnieszka. Jednak mimo to nic nie szło do przodu i 27-letni mężczyzna przez cały czas pozostawał bez jakiegokolwiek zatrudnienia. Z każdym dniem jego frustracja rosła w siłę. Był nerwowy. 18 sierpnia 2015 roku Samuel Nowakowski otrzymał pismo z Urzędu Pracy.
Niestety była to negatywna decyzja w związku ze złożonym wnioskiem o przyznanie mu zasiłku dla bezrobotnych. Kiedy mężczyzna otrzymał ten list, dosłownie wpadł w szał. Kiedy przeczytał ten list, wpadł dosłownie w szał. Był tak wściekły, że natychmiast podarł dokument na małe kawałeczki i go spalił. Jednak po kilku minutach cała złość opadła i on po prostu usiadł na fotelu, zamyślił się i tak już został do rana. Obudził się w fotelu następnego dnia, 19 sierpnia 2015 roku. Wstał o godziny 10. Był dosyć spokojny, ponieważ to wtedy w jego głowie zrodził się plan, że to jest wina innych, a nie jego i dzisiaj właśnie musi ukarać osoby odpowiedzialne za jego obecną sytuację życiową. Z kuchni mężczyzna zabrał reklamówkę i udał się do piwnicy, skąd zabrał siekierę. A zapakował ją do siatki i po prostu wyszedł z domu. Jego celem był urząd pracy przy ulicy Sienkiewicza w Kamiennej Górze. Kiedy był na miejscu, wszedł prosto do budynku i skierował się prosto do gabinetu pani Agnieszki, swojego doradcy zawodowego. Mężczyzna wszedł do środka i polecił kobiecie, aby zamknęła drzwi na klucz. A zachowywał się dziwnie i to właśnie wzbudziło czujność urzędniczki. Stanowczo nie zgadzała się na zamknięcie drzwi na klucz. Doszło między nimi do kłótni i kobiecie udało się wydostać ze swojego gabinetu. Mężczyzna i kobieta na korytarzu krzyczeli na siebie, co wzbudziło zainteresowanie wśród innych pracowników urzędu. Kiedy Samuel zrozumiał, że nie uda mu się wykonać planu i nie dojdzie do tego, że pani Agnieszka z powrotem wróci do swojego gabinetu, po prostu opuścił budynek jak gdyby nigdy nic. Mężczyzna wybrał się na łowy, jak sam to określił. Chciał kogoś zabić, chciał wyładować swoją złość i frustrację, która teraz dodatkowo ewoluowała po nieudanym pobycie w urzędzie pracy. Dlatego też postanowił, że uda się do centrum Kamiennej Góry na rynek. To właśnie w tym momencie na kamiennogórskim rynku Samuel Nowakowski mija się z kobietą, którą za rękę trzymała mała dziewczynka. To była właśnie pani Mirosława ze swoją córką Kamilą, które szły do księgarni. Kiedy obie go minęły, Samuel odwrócił się i poszedł za nimi. Kamilka z radością podskakiwała i w pewnym momencie puściła rękę swojej mamy, bo już nie mogła się doczekać, kiedy znajdzie się w księgarni. W momencie, kiedy stała już praktycznie przed drzwiami, niespodziewanie za jej plecami pojawił się 27-letni mężczyzna. W obu dłoniach trzymał już siekierę, którą wyciągnął ze swojej reklamówki i nagle bez słowa wziął zamach i uderzył 10-letnią Kamilę prosto w głowę. Bez żadnego ostrzeżenia i co najważniejsze, bez żadnego powodu. Dziewczynka z impetem wpadła na drzwi księgarni, po czym wpadła do środka. Zszokowana sprzedawczyni natychmiast podbiegła do niej, aby udzielić jej pomocy. Matka dziecka była w szoku. Płakała, krzyczała i błagała swoje dziecko o to, aby żyło, żeby Kamila nie zasypiała. O dziwo dziewczynka była przez cały czas przytomna.
Rozmawiała zarówno z innymi osobami, które podbiegły udzielić jej pomocy, jak i z mamą. To ona sama zapewniała mamę, że wszystko będzie dobrze i żeby nie płakała, i mówiła, że na pewno nie uśnie. Mężczyzna, który chciał sprawdzić, co się dzieje z dzieckiem, po tym jak jeden ze świadków zawiadomił karetkę, rozmawiał z Kamilą. Dziewczynka powiedziała mu, jak ma na imię i że przyszła z mamą tylko po to, aby kupić kilka książek do szkoły. Tymczasem Samuel Nowakowski spokojnym krokiem oddalił się z miejsca, w którym zaatakował niewinne dziecko. Myślał, że uda mu się odejść jak gdyby nigdy nic. Na szczęście całe zajście obserwowali taksówkarze. Mężczyźni zaczęli krzyczeć i zagrodzili mu drogę. Wtedy mężczyzna zaczął uciekać. Po drodze wyrzucił siekierę i udał się w nieznanym kierunku. Na szczęście trójka przypadkowych mężczyzn, Marek Białecki, Grzegorz Celadyn i Konrad Majewski, wykazali się bardzo dużą odwagą i zaczęli gonić sprawcę. Biegli za nim kilkaset metrów, dopóki go nie złapali i razem z nim czekali na policję. Nie pozwolili mu uciec. Kiedy już go złapali, zaczęli go pytać, dlaczego to zrobił, a on ponoć odpowiedział im, że wszystko wyjaśni policji. W tym samym czasie, kiedy trójka bohaterów goniła po mieście sprawcę, 10-letnia Kamila w ciężkim stanie natychmiast została przewieziona do szpitala w Kamiennej Górze. Jednak jej obrażenia były tak duże, że lekarze zadecydowali o przetransportowaniu jej śmigłowcem do szpitala we Wrocławiu. Niestety czas uciekał, a stan dziecka się pogarszał. Dlatego też w ostatniej chwili zadecydowano jednak o tym, że dziewczynka zostanie zawieziona do szpitala, w którym znajduje się bliżej, we Wałbrzychu. Rodzice Kamili nie mieli pojęcia, w jakim stanie jest ich córka. Kiedy dotarli już do Wałbrzycha, dowiedzieli się o tym, że stan dziewczynki jest bardzo ciężki. I to właśnie tu, w Wałbrzychu, w szpitalu, po kilku godzinach walki, o godzinie 14:47, Kamila zmarła. Samuel Nowakowski został aresztowany, jak tylko zjawiła się policja. Przyznał się do popełnionego czynu. Mężczyzna został przesłuchany i złożył wyjaśnienia. Powiedział m.in. to, że chciał kogoś zabić, bo był wściekły. Kiedy wyszedł z urzędu pracy, szukał ofiary, a kiedy zobaczył Kamilę, postanowił, że to właśnie będzie ona. Chciał wyładować na niej swoją frustrację. W areszcie mężczyzna zachowywał się bardzo dziwnie. Przebierał się i udawał różne postacie, na przykład świętego Mikołaja. Robił wszystko, aby tylko wydostać się z aresztu i nie trafić do więzienia. Próbował się również okaleczać, na przykład wlał sobie do oczu wodę z sedesu. Doszło wtedy do infekcji, której mężczyzna nie chciał leczyć. Odmawiał również wychodzenia na spacery i potrafił siedzieć bez ruchu przez kilka godzin i wpatrywać się w jeden punkt.
To wszystko miało jeden cel. Samuel Nowakowski chciał zostać uznany za niepoczytalnego. Kiedy doszło do rozprawy w sądzie, mężczyzna nigdy nie przeprosił rodziców Kamili. Nigdy nie wyglądał na skruszonego, wręcz przeciwnie, twierdził, że chciał być uniewinniony. Jego początkową linią obrony była właśnie niepoczytalność. Jednak wszystkie badania psychologiczne, jakie przeszły, wykazało, że jest on i był zawsze zdrowy psychicznie. Dodatkowo na sali rozpraw doszło do awantury, którą rozpętali rodzice oskarżonego. Dodatkowo na sali rozpraw doszło do awantury, którą rozpętali rodzice oskarżonego. Jego matka nie była zadowolona z tego, że na sali Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze znajdują się dziennikarze. Posiedzenie było jawne i sąd wyraził na to zgodę. Kobieta dopuściła się nawet tego, że zaczęła uderzać swoją parasolką jednego z operatora kamer. Była tak rozhisteryzowana, że zemdlała i musiała zostać wezwana do niej karetka. Samuel Nowakowski patrzył na zachowanie swojej matki bez cienia emocji na twarzy. Nie ruszały go także łzy rodziców Kamili, kiedy prokurator odczytywał protokół z sekcji zwłok dziewczynki. Na pytania sędziego odpowiadał bardzo niechętnie, a także dodatkowo odmówił składania wyjaśnień, chociaż zaraz po zatrzymaniu przez policjantów przyznał się i powiedział, dlaczego to zrobił. Teraz jednak twierdził, że te pierwsze zeznania zostały wymuszone przez policjantów. Nie chciał się wypowiadać na ten temat, nie chciał powiedzieć, co zrobił, natomiast chętnie wypowiadał się na temat warunków, w jakich przebywał w areszcie i domagał się ich polepszenia. No myślał chyba, że jest na wakacjach. Adwokat mężczyzny próbował zadawać mu pytania w taki sposób, żeby mężczyzna mógł wyrazić swoją skruchę, przez co mógłby wyglądać odrobinę lepiej w oczach sędziego. Jednak Samuel nie miał zamiaru na nie odpowiadać. A jeżeli już to robił, robił to półsłówkami. Na pytanie obrońcy, czy uważa, że to, co zrobił, było złe, mężczyzna odpowiedział tylko, że tak, to było złe. Nic więcej. Sąd Okręgowy w Jeleniej Górze skazał mężczyznę na karę dożywotniego więzienia za zamordowanie 10-letniej Kamili Czekaj. Samuel Nowakowski będzie mógł ubiegać się o zwolnienie warunkowe po 25 latach. Został on również pozbawiony praw publicznych na okres 10 lat i wypłatę zadośćuczynienia rodzicom dziewczynki w kwocie 100 tysięcy złotych. Po tym wyroku obrońca Samuela wniósł oczywiście apelację. Mężczyzna domagał się ponownego zwołania biegłych psychiatrów i przeprowadzenia badań na swoim kliencie. Uważał on, że Nowakowski jest niepełnosprawny psychicznie, a także, że pomimo tego mógł on być poczytalny w momencie popełnienia przestępstwa. Przekonywał sąd, że choroba mogła nie mieć wpływu na to, co zrobił, ale może mieć wpływ na wysokość wyroku, jaki otrzymał. Posunął się dalej w swoich teoriach i powiedział, że to, co zrobił jego klient, nie było morderstwem z premedytacją, tylko była to zbrodnia popełniona w tak zwanym zamiarze ewentualnym, a to wszystko przez jego chorobę psychiczną.
Na rozprawę do sądu apelacyjnego we Wrocławiu Samuel Nowakowski pojawił się w poplamionym swetrze i z potarganymi włosami. Chciał właśnie wyglądać na chorego psychicznie. Obrońca mężczyzny poprosił również o dołączenie do akt opinii od prywatnego psychiatry, która miała wskazywać na to, że oskarżony choruje na dysforię. Jest to dolegliwość psychiczna wywołująca u chorego przeświadczenie, że nie ma wyjścia z sytuacji, co z kolei budzi jego nadmierną złość. Sądowi biegli jednak zakwestionowali tę diagnozę i uważali ją jako bezzasadną, a także dodatkowo zdyskwalifikowali ją całkowicie, ponieważ została ona napisana, jak się okazało, na prośbę obrońcy, bez wcześniejszego przebadania Samuela Nowakowskiego. We wrześniu 2016 roku Sąd Apelacyjny we Wrocławiu utrzymał w mocy wyrok dożywotniego pozbawienia wolności dla mężczyzny. Jednak teraz mężczyzna będzie mógł ubiegać się o zwolnienie warunkowe dopiero po 35 latach. To już koniec tej historii. Na koniec jeszcze bym chciała Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie nowe subskrypcje i bardzo serdecznie powitać nowe osoby na moim kanale. Dziękuję również bardzo za wszystkie komentarze. Wszystkie czytam, a wszystkie uwagi, jakie kierujecie w moją stronę, biorę sobie do serca i staram się, aby poprawić to, co macie mi do zarzucenia. Także jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia już niedługo. Cześć!